Nie wiem, czy by nie warto wrócić na strefę, by przeładować sobie te rakiety. Jaki jest jeszcze problem w tym Cromwellu? Nie mamy wstecznego, przez co jeśli chcemy zrobić takiego rusha z tą rakietą, no to trzeba strasznie się namęczyć. Dobra. Jest kolejny! Dzień dobry moi drodzy, ja jestem Wodzu i dzisiaj zajmiemy się premiowym Cromwellem Mark V z wyrzutnią Tulipan w War Thunderze. I tak, mamy tylko jedną maszynę w War Thunderze z wyrzutniami Tulipan. W rzeczywistości były cztery pojazdy. Pierwszy pojazd, na jakim zamontowano Tulipan, to jest Staghound. W ogóle tego samochodu jeszcze nie mamy w War Thunderze. Jakby się pojawił, to prawdopodobnie byłby, no, tak mniej więcej na klasyfikacji 1.3, 1.0, bo to jest po prostu samochód z armatą 37 mm, samochód pancerny. I pierwszy raz te wyrzutnie na nim zamontowano 19 listopada 1944 roku i on posiadał wyrzutnie dokładnie 4 rakiet. Następnie na czym to wyrzutnie zamontowano? Tulipany, to jest Sherman, zwykły z 75, który tam wariant, no to prawdopodobnie zależy od tego, który był na wyposażeniu w Wielkiej Brytanii. I Shermany zwykle posiadały wyrzutnie tylko dwóch tulipanów. Następnie zamontowano to na Shermanie Firefly'u. I ostatni oczywiście to był Cromwell z wyrzutniami. Cromwell znów powrócił do posiadania czterech wyrzutni tulipan. I tulipany no to są tak naprawdę rakiety, które stosują brytyjskie samoloty, gdzie to było zamontowane w takich maszynach jak Typhoon, niby jeszcze to nosił tak Beaufighter i jeszcze Mosquito. Rakiety RP-3 152 mniej więcej milimetry. Pociski odłamkowe i pociski też sapy. Jak te wyrzutnie Tulipan się spisywały? Niestety ich ustawianie, jeśli chodzi o kąt, musiał być ręcznie ustawiany, ponieważ nie było to synchronizowane z działem, jak to było w przypadku Staghounda, czy też wyrzutnia rakiet w przypadku Shermana Calliope. Więc trzeba było to ręcznie ustawić, ale niektóre raporty podają, że te tulipany spisywały się. Na przykładzie, kiedy alianci mieli zaatakować pewien most, na drugim brzegu znajdowali się Niemcy i 88, to po odpaleniu tulipanów jedna rakieta trafiła w 88, niszcząc ją. Druga sytuacja to kiedy piechota brytyjska była ostrzeliwywana przez wrogą, która znajdowała się w lesie. Dwa oddziały czołgów wystrzeliły po dwie rakiety z odległości około 400 metrów, co daje łącznie 16 rakiet, bo to 8 czołgów było.
I Niemcy już przestali strzelać, a co najważniejsze, z lasu wyszło około między 30 a 40 żołnierzy, którzy już chcieli się poddać. No i jak widać, te tulipany były efektywne w rzeczywistości, niestety trudne w celowaniu, ale jednocześnie miały znaczenie bardzo psychologiczne. A jak to wygląda w War Thunderze? No cóż, tę wyrzutnię mamy zamontowaną na czołgu Cromwell. Cromwell akurat z tulipanami znajduje się na tym samym przedziale co zwykły, więc już mamy jedną zaletę, czyli ta maszyna nie jest zawyżona i to jest tylko dodatek, niestety dość drogi, 3,5 tysiąca golda za pojazd na drugiej erze, kiedy niekiedy maszyny na trzeciej erze chodzą po 3000 golda. No i Cromwell Tulipan oferuje to samo co zwykły Cromwell, czyli przeciętny pancerz 64 mm, siła ognia 7 piątki, no ta amunicja przeciwpancerna bez ładunku o penetracji 100 mm i 4 rakiety RP-3 o penetracji 44 mm posiadające 5,5 kg ładunku wybuchowego. Niestety te rakiety są unieruchomione, nie mogli wprowadzić w grze, co jest akurat słabe, chociaż arcade'owego celowania tymi rakietami. One mają ustawioną stałą odległość, przez co, no zobaczycie, jak to wyjdzie celowanie nimi. Co jeszcze warto wspomnieć, mamy niby pancerz wewnętrzny, stal konstrukcyjną i nie chroni ten pancerz przed niczym, ani przed odłamkami, ani przed pociskami kumulacyjnymi, które na przykład zareagują z pancerzem tutaj, to hit przeleci przez ten pancerz aż do samego końca, nawet do silnika może trafić. Ale dokładniej to zobaczmy, jak tulipan spisuje się w War Thunderze. Okej, pierwsza bitwa. Akurat rzuciło na topce. Sporo po mojej stronie papierowych czołgów. Kurde, już zacząłem się tutaj od czegoś odbijać. Ameryka, Niemcy i Szwedzi, więc... Well, dużo mocno opancerzonych maszyn będzie po drugiej stronie. Więc wątpię, by z tych rakiet w ogóle kogokolwiek udało się rozwalić. Okej, Stewart się pojawił, raczej... Tak, to Stewart. Well, jeszcze jest daleko. No to już poleciało w ury wysoko. Aha, tu mamy Szweda. Well, nawet próbując jakoś z tych rakiet trafić mi nie wyszło, a plus jeszcze ustawiłem się do niego tak, że łatwo się przebił. A nie, przez karabin! No to nieźle, to jest jedno z najbardziej trollowych miejsc. Ja, więc jak widać, nawet próbując rozwalić kogoś za pomocą tych rakiet jest cholernie ciężko, nawet nie po prostu nie idzie tym normalnie wycelować. Nie wiem, trzeba by wpierdzielić się prosto we wroga i zahamować może przed nim. Albo się specjalnie ustawiać i czekać, aż podjadą, no ale ja nie mam zamiaru tak stać i czekać.
Panzer 4. Kurde, ja tu próbuję jakoś się ustabilizować, by spróbować z tych rakiet coś przywalić, bo mi nie zależy na głównej armacie. Bo tym jeszcze powalczymy sobie innymi Cromwellami. I zależy na rakietach. Okej, udało się, czyli ta taktyka jako tako może zadziałać, ale z wycelowaniem jest katorga. Panzer trójka jedzie i to jeszcze pewno długolufowa, ona mi mocno zagraża. Gazik, czy coś tu masz? Zapewne coś tam dalej się znajduje. Nie wiem, czy by nie warto wrócić na strefę, by przeładować sobie te rakiety. Chociaż i tak tę jedną muszę wystrzelić jeszcze. Jaki jest jeszcze problem w tym Cromwellu? Nie mamy wstecznego, przez co jeśli chcemy zrobić takiego rusha z tą rakietą, no to trzeba strasznie się namęczyć. Dobra. Jest kolejny! To jest taktyka, rozbroić, a potem tak lekko zaszarżować. Dobra, dawać tutaj dymne, wracam po kolejne rakiety. Oj, oj, Panzer 3. Dobra, to zadymię i spadam. Kurczę, ten dymny poleciał źle. Jeszcze jeden. Tutaj obstawiam, że ten Panzer 3 może dalej funkcjonować. Więc warto by się... Chociaż nie no, nic tu nie ma. Ale tutaj Cromwell od czegoś został rozwalony. Okej, tu blisko jest jakaś wroga jednostka, jakiś niszczyciel. M10 prawdopodobnie? Yeah, była M10. Na M10 to bez problemu bym rozwalił z tych rakiet. Wystarczy, że to by po prostu ją trafiło. Ale cóż, jedziemy znaleźć kolejną ofiarę. Może kogoś się uda, albo mnie upolują. Ze względu na to, jak tym trzeba zagrać. Nie podoba mi się, że jest tutaj tak pusto już. Panzer 3. Dobra, tutaj jest na razie... A, koniec mapy. Well, mogli chociaż to jakieś jeże dać czy coś.
Gdzie ten Panzer 3 pojechał? Trudno, musiałem go już tak załatwić, i tak bym się nie ruszył. Ta rakieta poleciała trochę za wysoko. Coś tu jedzie, coś tu jedzie! Będzie leciała teraz lewa rakieta. Oj, to mi się nie podoba. On się zatrzymał. A, tu przyjechał. Nie trafiłem. O nie! Za wysoko. Nawet zamka mu nie naruszyłem. No kurde, obok! No serio? No serio? A, on nie ma zamka. To po co tak panikowałem? Well, z Cromwellem nie wygrasz tym Szwedem. No cóż, no to wracamy po rakiety. Szkoda, że tak mało niestety ich wozimy, ale zaleta w miarę szybko są przeładowane. Well, to jest mapa, na której nie widzę zastosowania dla tych rakiet, no bo muszę się czasami rozpędzić, bądź być idealnie przed celem na wprost. Najlepiej na równym terenie. Może nie wiem, jakoś w okolicy A, ale to może bardziej pod mostem miałoby to zastosowanie, bo tu jest taki bardziej prosty teren. Na razie tu sobie posiedzę, jak typowy bezdomny pod mostem, poczekam, może ktoś się pojawi. Bo jak mówiłem, głównie mi zależy na tych rakietach. Mam wrażenie, że tutaj nikt się nie pojawi. W takim razie trzeba zmienić plan. I tu przede mną jest wroga maszyna. Wygląda na Trafika. Okej, to mi się nie podoba, tam jest Panzer 4. Dowódca działonowy. Dobra, udało mi się jego rozwalić i teraz chodź tutaj, Chaffee.
Kryt. I kaput. Mamy Dickera. Jak łatwo rozwalić Dickera? Po pierwsze pozbywamy się mu napędu. Oj, niedobrze. Nie. Za wysoko, nie ma szans. Najpierw pozbędę się sztuga, puszczę granat dymny. Pozbędę się Dickera i pora stąd spadać. Nieważne. Pewno tu z prawej siedział? A! Okej. Mogłem do niego strzelać. Dobra, to będzie strasznie ciężkie miejsce do użycia w ogóle tych rakiet. Raczej ich tutaj nie użyję. Bardziej mogę je użyć do obrony, niżeli tak normalnie. Okej, już mi zaczęło trochę lagować, ale ten sztuk tak w miarę normalnie jechał i tak było go wcześniej widać, bo zaczął strzelać w to miejsce. I wiem, że tam jest przeciwnik. Widać coś nie idealnie, ale było widać. Dobra, zaryzykuję. Tylko nie wiem, jak to tutaj wygląda. Jest to ich dwójka. Co bym chciał osiągnąć? Tylko tego nie osiągnę, bo mnie tamten jeden już zobaczył. Udało się jednego rozwalić. Kurde, zostałem rozbrojony. Stawiam, że przez cel, który znajduje się tutaj. Kurde, obrócę się. Kurde, nad nim to wybuchło, a byłoby po nim. Tutaj słyszę na prawo jest niemiecki czołg. Poczekam, aż strzeli. Już i tak jest zajęty. Za wysoko to poleciało. Teraz za nisko. Dobra, nie da się, kurde, muszę się cofnąć na jakąś strefę. Za dużo tu obiektów, na których rakiety się niestety musiały zatrzymać. No plus to nieintuicyjne celowanie, bo nigdy nie wiadomo, czy lekko jesteśmy bardziej w górę, czy bardziej w dół.
Co by mogłoby być takim zajebistym odpowiednikiem? To gdyby dało się zablokować permanentnie armatę. Ale lepiej gdyby wprowadzili funkcję ustawienia jakoś tych szyn z rakietami. Z czym wy tu, koledzy, się bawicie? Z Panzer 4H? Tak blisko! Dobra, to już go trafiło. Ciaka nie trafiłem. Kurde! Mhm. Dobra, przez ten internet zaczynam umierać. Dlaczego ja tu słyszę jakiś samochód, a nic nie widzę? Czy to może był samolot? Coś tu jest. Jest tam Puma. I T-34. Który mnie zobaczył i w mgnieniu oka wycelował. Niestety rozwalił mi szyny. Szyny sprawne i... Kurde. No jego rakiety to już nie chciały ruszyć. Nawet gąsienicy mu to nie zdjęło. Betek tutaj podjechał. A tu Puma. Kurna. Przez to, że te rakiety tak nisko poleciały. Nie, poleciało to nad Betekiem. Aha, padł mi działo nowy, mimo że nie padł. To fajnie. Well, nie zmarnowałbym tych rakiet, gdyby ten Stewart się tu wtedy nie zablokował i tę Pumę bym rozwalił. Jestem jedynie stratny, ale to też pokazuje, jakie są tutaj mega utrudnienia z ich użyciem. Zdołam jakoś tu przeładować. Działo nowego stracił, ale dalej funkcjonuje. Kurczę, napraw mi tę szynę. Su-122. Tego się trochę tutaj obawiam. Nawet Stewart tu nie chce podjechać, odjechał po prostu. Co ty z tej 122 próbujesz osiągnąć, to ja nie wiem.
A może jak, nie wiem, tak sobie stanę, to da mi to jakąś możliwość wykorzystania w razie... Chociaż nie, dużo to mi nie daje. Longana trzeba rozstrzelać. Strzeli z tego Su, jeszcze nie strzela. Artyleria tu sporo zasłania. Tylko chłodnica. Z jednej strony zatrzyma się, z drugiej strony przejedzie jeszcze jakiś dystans. Okej, udało się strzelić w BTK. Dziwi mnie, że Su-122 boi się podjechać. Nie zachęci go to do podjazdu, a w taki sposób lekko utknąłem. A, nieważne. Ale i tak moja rakieta nic mu nie zrobiła. Szkoda, że też amunicji mu nie wysadziłem. Well, z tych rakiet w tym terenie nie wyszło. O no, kolejna cicha. A, nieważne, nie zdążyłem. Ja tutaj chcę szybko podjechać po kolejne rakiety i muszę sobie jednocześnie załoganta uzupełnić. Zaleta, że to szybko zostanie przeładowane. O tyle jeszcze fajne, że te rakiety od razu są ładowane na szynach, a w niektórych wyrzutniach to przeładowujemy magazynek i musimy je jeszcze ręcznie załadować, więc wtedy tracimy, a tu jest chociaż o tyle fajnie. No ale za to nie możemy nimi celować. Coś za coś. Widzę akurat tutaj pancer czwórkę. Poleciało to wysoko. Co mi się nie podoba, to to, że akurat musiał trafić szynę. Operator karabinu. Chyba było blisko, ale i tak to nie trafiło.
Nie ma to kurde szans na jakiekolwiek już trafienie. Więc po prostu ich tutaj jakoś rozwalę. I wiem, że tu jeszcze jest Gepard. Zwykły Cromwell jest lepszy. Rakiety mu dużo nie dają. Fakt, jest satysfakcja, jeśli kogoś rozwalimy z tych rakiet, ale patrząc na to, ile ta maszyna kosztuje, ile oferuje, nie warto. O. No to już jestem na przegranej pozycji, bo oczywiście dział nowy dopiero teraz pokazało, że zginął. Akurat podjechali na B. Więc z jednej strony, chociaż muszę bardziej z tej strony podjechać, bo tu trochę ta droga jest zablokowana. No mi zależy na takim jak najlepszym podjeździe pod wroga. Ale też ten teren jest dla mnie mocno problematyczny. Ze względu na ilość siatek. I nie tylko. Kurde. No, dużo nie zrobiłem z tej rakiety. Czemu nie strzeliło? Więc nawet trafiając te 2.8 z tych rakiet, dużo mu nie zrobiłem. Masz amunicję, która oczywiście nie wybuchnie, bo to jest rosyjska. Teraz dopiero. No proszę, mamy tu sztuga. Prawie. I mamy. Nie ma to jak rozwalić gościa z rakiet. O, widzę, widzę. Chciałem powiedzieć, że akurat słyszę Niemca i faktycznie jest tu Niemiec. Pancerze 4. Aby łatwo do niego podejść, mogę podjąć się dwóch rzeczy. Po pierwsze, unieruchomić go. Chociaż bardziej chciałem go rozbroić. I mnie zone-shotował. Kurde, krótka 7 piątka. Jaki fart. Jaki fart.
No i podsumowując, moi drodzy, cóż, jak było widać, granie tym pojazdem jest wymagające, jeśli chodzi o wyrzutnie rakiet. Musimy zahamować w odpowiednim momencie, żeby te rakiety w ogóle trafiły wroga, co też sprawia, że niestety są one na blisko. Nie zawsze zabijają czołgi, z teciakami był największy problem, KW-ki jakbym spotykał to też i Churchille. KW i Churchill to prawdopodobnie nie padałyby od tych rakiet, ponieważ jest to za mały ładunek wybuchowy. I ta maszyna chodzi po 3,5 tysiąca golda, więc cóż, pierwsze co zniechęca to cena. Maszyny z trzeciej ery chodzą po mniej więcej 3000 golda i oferują właśnie wyższą erę, a zarazem większą korzyść, jeśli chodzi o badanie czy zdobywanie doświadczenia i są łatwiejsze w obsłudze. No nie polecam tego pojazdu, granie z tą wyrzutnią w War Thunderze jest naprawdę ciężkie. Czasami jest to satysfakcjonujące, ale w praktyce szukamy maszyny premium, która jest dla nas bardziej opłacalna. To tyle, moi drodzy, dajcie znać, co wy myślicie o tulipanie i czy uważacie, że może w War Thunderze powinny się pojawić pojazdy takie jak Staghound w wersji zwykłej, czy też z tulipanami, Shermana z tulipanami, Shermana Firefly'a z tulipanami. Firefly z tulipanami miałby niewielkie właściwości, Staghound raczej byłby najbardziej korzystny ze względu na to, że on ma celownik połączony z lufą, więc tam gdzie wyceluje, tam ta wyrzutnia mniej więcej będzie ustawiona. No i to tyle, trzymajcie się do następnego i na razie.